Witam, z tej strony Ola Gersz. Moim, moim gościem, moją gościnią, moją gościnią jest Marta Niedźwiedzka, sex coach, psycholożka i autorka podcastów, czyli konkurencja.
Gościnią. W zasadzie.
<laughs> O zmierzchu.
Witam.
Świetnych podcastów.
Bardzo dziękuję. To nie jest żadna konkurencja, mam taką teorię, że my konkurujemy z YouTube'em, ale między sobą raczej nie, bo kto raz wsiąknie w podcasty, to już, już jest nasz.
Śmieję się. Tak. Nie, między sobą nie. Tak, podcasterzy się lubią i szanują, prawda? To jest jedna klika.
Tak, tak. Tak. Tym bardziej, że to jest takie dosyć wymagające medium i tutaj trzeba przyjść z kontentem, a nie tylko z ładnym obrazkiem i infografiką, więc ja mam poczucie, że ci odbiorcy są mm, krytyczni.
Tak.
O, tak bym powiedziała.
Tak.
Wymagający i krytyczni.
Tak, dokładnie.
To, to, taką mam myśl.
Więc mam nadzieję, że nie będą zawiedzeni naszą rozmową, ale na pewno nie będą. <laughs> A właśnie nasza rozmowa, tak jak tak myślałam właśnie od czego zacząć, bo więc zacznę od przykładu. Jest para z długim stażem, prawda? Para z długim stażem i mówi, że ma problemy w życiu seksualnym. Po prostu to życie seksualne się wypaliło. Nie jest tak jak kiedyś. Emocje odeszły, koniec, jest nuda, koniec związku.
Pustynia.
Co mamy zrobić? I co, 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 co?
<laughs> To odpowiedź to jest jak w tym dowcipie. Jak żyć? Krótko. Więc <laughs> oczywiście jedna opcja jest taka, że można zmienić związek.
A jeśli ktoś nie chce zmieniać związku?
Jeśli ktoś nie chce zmienić związku, to, to, to zła wiadomość jest taka, że czeka go naprawdę sporo pracy.
Bardzo sporo.
Bardzo sporo pracy. I to jest, to jest taka rzecz, która na razie jeszcze w Polsce parkuje, czy też przyjmuje się powoluśku, czyli te, takie przekonanie, że ludzka seksualność, czy pewność, ludzka seksualność wymaga nieustannej opieki i zachodu. I tak jak inwestujemy czas, pieniądze, wysiłek w na przykład doskonalenie jakichś kompetencji zawodowych.
Mhm. Mhm.
Tak, chcemy mieć awans, robimy różne rzeczy, ambicja nas popycha do realizacji coraz trudniejszych projektów.
Tak. Mhm.
To nieco podobnie, choć nie identycznie, powinniśmy postępować z naszym życiem seksualnym. Dlaczego? Dlatego, że bardzo wiele par, z którymi pracowałam i pracuję i z którymi mam kontakt, wychodzi z takiego absolutnie mylnego założenia, że rzeczy się robią same. To znaczy wystarczy spotkać tą mityczną drugą połówkę i już.
I już.
<laughs> I po prostu wszystko jaśnieje jak knajpa w dniu wypłaty.
<laughs> Jak w filmach, prawda? I już. No.
Żyją, odjeżdżają w stronę zachodzącego słońca i żyją długo i szczęśliwie, no a seks robi się sam. A prawda jest taka, że seks jest niesłychanie takim delikatnym obszarem interakcji związkowej. On bardzo reaguje na kryzysy, bardzo reaguje na niedoinwestowanie. On, to nie, ono nie musi wynikać z braku emocji, ale na przykład może wynikać z tego, że mamy dzieci. Każde dziecko to jest taki, to, to jest taki etap w życiu pary, Że oni muszą dużo energii władować w tego małego człowieka, go tam odchować, dociągnąć do jakichś tam placówek edukacyjnych w jednym kawałku w miarę i jakiegoś takiego zaopiekowanego i wtedy ich energia w znacznej części kieruje się w stronę tego dziecka.
<laughs> Tak.
A, a ten byt wspólny, jakim jest my, czyli to związko, ta, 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 ta przestrzeń związkowa, no wtedy dostaje trochę mniej.
Tak.
Dobrze jakby dostawało tylko troszkę mniej, a, a nie zero na przykład.
Mhm.
A czasami się zdarza tak, że dostaje zero i jakby te, w, w, jest dużo rzeczy, które seksualność, intymność, relacje emocjonalne pomiędzy ludźmi osłabiają. Niewiele rzeczy odżywia je automatycznie. No i efekt jest taki, że po tam powiedzmy dziesięciu czy piętnastu latach życia razem e, ludzie się rozgląda, rozglądają wokół siebie, te dzieci są trochę już odrośnięte, jakaś sytuacja zawodowa się ustabilizowała.
Mhm.
Oni się patrzą wokół siebie i mówią tak, ojej, nic się nie dzieje.
Czyli, czyli można tego uniknąć.
Można, no ale to by trzeba było wchodzić w związki ze świadomością, tak? Czyli, że na przykład nie wierzyć w te dwa lata pierwsze, które są na wiksie, na hormonach, są super, niesie nas. Mamy dobry seks, nawet jeżeli mamy jakieś osobiste stłumienia czy blokady, to to zakochanie nas niesie. A my, no tak, zakochujemy się, wiążemy się z jakąś osobą, w sumie nieważne w jakim układzie, bo każdy lubi jak lubi. Przeżywamy ten etap zakochania i potem w zasadzie dużą część czasu, ja mam takie wrażenie, ludzie po prostu siedzą i za nim tęsknią. Czyli jakby są w takiej, w takiej stagnacji, w takim bezruchu i mówią, ojej, bo ja, ja bym chciała, albo ja bym chciała, żeby to było tak jak wtedy.
Ale to jest ciągle, to jest ciągle, tak.
Jak my na plaży w Dębkach pierwszy raz i w ogóle. Mm-hmm, no dobra, <laughs> tylko macie piętnaście lat więcej, dwoje dzieci na karku, dwadzieścia lat ciężkiej pracy zawodowej i, i jakby nie da się odświeży- wrócić do tego czasu, kiedy byliście studentami i waszym jedynym zmartwieniem było to, za co dzisiaj będzie kolacja i czy starczy na wino.
Tak. Ja właśnie się z tym bardzo często spotykam, że po prostu pary, które są ze sobą trzy cztery lata, mówią: ojej, było, jest zupełnie inaczej, było tak pięknie, <laughs> dlaczego się skończyło? I jakby nie ma to zrozumienia, że to są inne etapy, prawda? Że ten początek nie może trwać cały czas. To nie jest film.
<laughs> Nie może trwać cały czas i że on jest. Znaczy ja w, w, wśród moich słuchaczy jestem słynna jako absolutny przeciwnik zakochania. Nie, nie, nie będę dręczyła was tak strasznie.
O! Ha?
Jak chcecie posłuchać, dlaczego zakochanie jest takie niedobre, to zapraszam do mnie.
Chcemy. <laughs>
Ale w skrócie tylko powiem, że zakochanie jest cudownym etapem, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. To znaczy on ma nam zamortyzować ten high emocjonalny, hormonalny, ten cały obłęd, w który wpadamy. Jest przecudowny, ale on ma nam zamortyzować trudność i ciężkość wejścia w intymną relację z drugim człowiekiem. To jest naprawdę bardzo wymagające, żeby zaufać komuś, otworzyć się przed nim, związać na przykład na jakiś dłuższy czas albo na, nie wiem, mieć dzieci czy cokolwiek, czy mieć psa wspólnie.
I te mniej więcej, <laughs> tak, puchate dziecko, tak.
Czyli puchate dziecko. Puchate dziecko.
Te, te, te dwa lata mniej więcej, bo to oczywiście nie jest równo dwa lata od momentu, jak żeśmy sobie spojrzeli w oczy, ale mniej więcej te dwa lata to jest taki okres, który my powinniśmy, jakbyśmy chcieli, żeby to działało, wykorzystać na takie, te, takie dobre związkotwórstwo, czyli budowanie głębokiej, autentycznej relacji, w której jest miejsce na moje granice, na moje potrzeby, na widzenie drugiego człowieka, na wszystkie takie nudne, dorosłe rzeczy, które się pozornie z seksem w ogóle nie wiążą.
Mm.
I w tym potem rośnie taka dojrzała seksualność. To, że my, jak mamy tam, nie wiem, czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, ja wiem, że to dla niektórych jest niewyobrażalne, też tam kiedyś byłam, że nie mogłam sobie wyobrazić ludzi po czterdziestce mających seks, ale że jakby nie, repertuar nam się nie kończy na byciu zakochanymi, na tym hormonalnym haju, tylko mamy jeszcze kolejne etapy właśnie dojrzałej relacji, która może być super satysfakcjonująca.
Tylko trwa.
I to nie jest tak, że ludzie po dziesięciu latach muszą na siebie patrzeć jak na przedmioty. To nie, to, to nie jest tam wpisane na stałe. My do tego doprowadzamy, a potem jak już się orientujemy, że tam jesteśmy, to załamujemy ręce i mówimy, chcemy do tych dębek, wtedy na tą plażę, czy tam nie wiem, gdzie kto miał najlepszy yy, inicjujący raz z, ze swoją drugą połową.
Czyli, czyli ta nasza kultura miłości, zakochania jest trochę szkodliwa dla nas.
Bardzo, bardzo. Naprawdę bardzo, bardzo. Bo ona też wypacza w ogóle, yy, zobacz, ona opowiada taką historię, że biały rycerz na białym koniu przybywa do dziewoi, która zamknięta na wieży, tam rozczesuje włosy, on ją ratuje, metafora takiej inicjacji seksualnej, on ją budzi jak tą królewnę Śnieżkę pocałunkiem, ona, no po prostu, no bo to jest taka toksa i ona po prostu rozkwita pod jego spojrzeniem, a on obejmuje ją ramieniem, no i właśnie zachodzące słońce i, i, i odjeżdżają.
On ją ratuje. Tak, oj, nie znoszę królewny Śnieżki. I odjeżdżają i nie ma problemu.
I nie ma problemu, nie ma, nie ma, nie ma, nic nie ma.
Nie ma problemu. Nie ma nic. Nie ma nawet rozmów, bo oni nie rozmawiają.
<laughs> Bo on nie rozmawia, przecież on na nią patrzy, wie, czego ona chce, ona patrzy na niego, on, ona, ona rozumie, czego on potrzebuje. Już w ogóle jakieś zaawansowane for, formy interakcji nie są potrzebne.
Na marginesie te stare bajki Disneya to jest taka, <laughs> taka toksyczność w tej chwili, ale nie wchodźmy w ten temat.
Autorka bardzo fajnego feministycznego porno, Erika Lust, kiedyś powiedziała, że za nieszczęścia związkowe, seksualne, związkowe świata należy winić złe porno i filmy Disneya. I ja no, kocham ten cytat. Ja podpisuję się pod nim rękoma i nogami.
To jest prawda. To jest prawda, tak. Y, czyli, czyli tak, czyli zakochanie nie tylko motylki, trzeba od razu pracować, żeby potem nie było problemów, żeby potem nie obudzić się z, z, z marzeniem o tych dębkach, tak?
To tak, na, na kompletnej pustyni. I to pracować to nie oznacza, że to ma być tylko znój, bo tam jest mnóstwo pięknych rzeczy do zrobienia, ale to znaczy, że my po prostu od samego początku myślimy o tej seksualności jako o pewnym dobru wspólnym, właśnie, które się nie robi na automacie.
Jasne.
Nie, nie wydarza się tylko dlatego, że jesteśmy w sobie zakochani.
Mhm. Czyli y, jak taka praca miałaby wyglądać? W sensie budowanie szacunku, budowanie bliskości, tak?
To też, ale na przykład za bardzo ważną, ważnym kawałkiem, który ja się staram adresować, jak, jak ze, ze swoimi parami przeprowadzam ten, ten, tą rekonstrukcję, czyli próbujemy z pustyni wrócić do jakiejś oazy i jednak coś ocalić, to to, że bardzo często na, na samym początku my to, tak, no wiadomo, że udajemy trochę fajniejszych niż jesteśmy, to normalne, to, to jakby tak jest, ale zapominamy o swoich granicach, co jest bardzo często zresztą domeną kobiet, ale mężczyzn też w pewnym sensie.
Mhm. Mhm.
Jak to działa? No spotyka niewiasta tego rycerza swojego w lśniącej zbroi, myśli sobie, mój ci on. To jest to, nie?
Tak.
To, to jakby to jest ten match. Ja to tak heteronormą jadę, ale to, to, to naprawdę może być też rycerka w lśniącej zbroi.
Tak, każda konfiguracja, oczywiście.
To może być dowolna konfiguracja. I, i, I po to, żeby ten związek istniał, po to, żeby było fajnie, my poddajemy kolejne granice. To znaczy, co piątek wychodziłam z dziewczynami na wino i do kina.
Mhm. Mhm.
I dwa razy w tygodniu albo trzy razy w tygodniu miałam trening.
Tak.
I to była moja to taka dobra rutyna dbania o siebie. I raz na miesiąc wyjeżdżałam, czy raz na dwa miesiące z dziewczynami gdzieś na weekend. I ja to wszystko poddaję. Oddaję krok po kroku z tego, co było moją domeną, domeną mojej autonomii. Miałam zainteresowania, zainteresowania znikają. Już jest tylko to, co możemy robić razem.
Jesteśmy tylko my już.
I jesteśmy pozornie tylko my, a tak naprawdę dochodzi do zlania. Kiedyś mogłam, nie wiem, jeździć na windsurf, latać na windsurfingu z pełną pasją dwa miesiące w roku czy trzy miesiące w roku. On nie lubi, bo mu wieje, więc odpuszczam.
Mhm.
Nie.
No, to jest straszne.
Nie. Jeżeli w związku nie ma zdrowych granic, czyli takiego zdrowego respektowania autonomii ludzi, to po pierwsze, ja mówię zdrowego, to nie znaczy, że my mamy w, w, w każdym momencie się kłócić, dyskutować o każdej rzeczy, przekonywać się do wszystkiego przy pomocy argumentów siłowych.
Mhm.
Chodzi o, o unikanie przeciwwagi, czyli takiego zlania się w taką symbiotyczną masę, w której nie ma żadnego iskrzenia, nie ma żadnego ryzyka, nie ma żadnego rozwoju indywidualnego i tacy ludzie po dwudziestu latach będą na siebie patrzyli kompletnie znudzeni, bo tam się nic nie wydarzy.
Mhm. Mhm.
A jeżeli ona przez te, ja rozumiem, jak ludzie mają dzieci i kłopoty i chorują, to to się wszystko trudno robi. No ale ja jako terapeuta mam na to odpowiedź taką, że w ogóle nikt nam nie obiecywał, że będzie łatwo, więc jakaś taka...
Disney nam obiecywał, że będzie.
<laughs> Aha, dokładnie o tym mówię.
<laughs>
Że, że, że ona na przykład zaszła w ciążę, no to nie mogła na tym windsurfingu pływać. I potem odchowywała te dzieci, nie mogła na tym windsurfingu pływać, ale doszła do wniosku, że kurde, jak te dzieci mają trzy lata, już są w przedszkolu, to ona przynajmniej dwa razy do roku na ten windsurfing gdzieś poleci, czy pojedzie. Czy będzie jeździła na rowerach, bo to było to, co, co było dla niej super ważne. E, czy nie wiem, wyjeżdżała i robiła zdjęcia. No to, co, to, co było żywiące, to, co było indywidualne, to, co tworzyło właśnie tą przestrzeń autonomii. I, i ona w tym swoim obszarze, i on też w tym swoim obszarze mogą się rozwijać niezależnie. Więc oni jak się spotkają, to jest jakaś iskra, jest jakaś różnica, jest coś do opowiedzenia, jest jakaś podnieta, którą można wygrać po to, żeby po tych wielu latach w tym związku się jakoś działo.
Mhm.
A jak oni tak we dwoje,
To mogiła.
no to to jest jak jest.
A y, wróćmy do tej właśnie takiej pary, która ma tę mogiłę, tak? No nic nie zrobili, jest, jest, są jedną masą znudzoną, rozlaną, nic się nie dzieje, to życie seksualne nie istnieje, oni mają siebie dosyć, ale no nie chcą się rozwieść, no mają dzieci, chcą być ze sobą, no, no lubią się. To jak, na początku powiedziałaś, że to długa praca, jak te emocje wzniecić z powrotem?
W takim długim związku, no oprócz oczywiście granic i w ogóle potrzeb i dogrzebania się do tego, gdzie, co każdemu z nich po tych latach jest potrzebne, to ja bym jeszcze zwróciła uwagę na to, co się wydarzyło.
Mhm.
Dlatego, że no dwadzieścia lat to jest kupa czasu, czy tam piętnaście, i tam się mogło nieźle nagrabić osadów, czyli ktoś kogoś zdradził, ktoś kogoś zawiódł czyjąś lojalność.
Mhm.
To niekoniecznie chodzi o relacje interpersonalne, to na przykład jest taka sytuacja, w której kobiety po urodzeniu dziecka, na szczęście coraz rzadziej, ale, ale ciągle tak jest, czują się takie bardzo osamotnione i pozostawione bez opieki. Um, no, dużo rzeczy mogło się um, pozbierać przez te dwadzieścia lat.
Jasne.
I oprócz tej, tej autonomii i dbania o to, żeby ta iskra gdzieś zaistniała i żebyśmy my się jakoś zaczęli rozwijać autonomicznie, oddzielnie, no to na pewno bym się zajęła sprzątaniem te, tego, co jest zamiecione pod dywan. Bo to jest, bo, bo to, bo to jest taki dobry, dobry taki, jakby tu powiedzieć, wyłącznik na seks.
Od tego zacząć trzeba.
To znaczy nawet czasami takiej parze z długim stażem by się może coś chciało, pojechać razem na weekend, coś fajnego zrobić, ale patrzą tak na siebie i lubią się, może się nawet kochają, ale pracuje dużo złości i takiego resentymentu, który jest o tym, co ty mi wtedy, kiedyś.
Mhm. Mhm. Czyli trzeba to odgrzebać.
Warto by było to przegadać i odgrzebać. No i czasami jest tak, że można to zrobić we dwoje, po prostu jakby zdobywając się na, do, na odwagę. No a czasami trzeba pójść do kogoś, kto jakby będzie godził te strony.
Mhm.
No bo często to też jest taka smutna prawda, że jednym z zabójców intymności są po prostu kryzysy.
Mhm.
Czyli że jeżeli para przejdzie przez ileś tam niezaleczonych kryzysów, takich nieopracowanych, czyli nie wychodzimy z nich tak, że się rozumiemy i wiemy, co się wydarzyło, tylko udajemy, że nic się nie stało, albo po prostu przechodzimy nad tym do porządku dziennego, no to te kryzysy są trochę tak jak połamane kończyny.
Mhm. Mhm.
Po iluś latach kilka złamań daje realne osłabienie. I, no i trzeba, trzeba się tym zająć, bo tutaj na, nie, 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 to nam wybije w ten czy w inny sposób, czyli że jak zawsze się jakaś złość odezwie, jakaś taka ukryta chęć zemsty, albo a to, to nie.
Mhm. Mhm.
To nie.
Czyli trzeba wymieść spod tego dywanu to wszystko.
Tak, te, te osady. No i, i to też jest, na całe szczęście jest tak, że ludzie w, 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 no po czterdziestce nie umierają, po trzydziestce też nie umierają, po czterdziestce nie umierają, po pięćdziesiątce nie umierają tak łatwo. I że tam jest całe mnóstwo fajnych rzeczy do odkrycia. No tylko znowu wracamy do tego, od czego zaczęłyśmy, czyli że żadna ta tajemnica, żaden ten um, fantastyczny seks, cokolwiek to dla was znaczy, się nie wydarzy dlatego, że y, spadnie nam z nieba, tylko wydarzy się na mocy tego, że po prostu włożyliśmy jakiś wysiłek i staranie w to, żeby być bliżej z drugą osobą.
Właśnie, a propos bliskości z drugą osobą, e, napisałaś książkę Slow Sex, uwolnij, uwolnij miłość.
Tak.
E, uwolnij miłość, prawda? Czy uwolnij seks?
Uwolnij miłość, tak, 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 tak.
Uwolnij miłość, tak. I właśnie, y, napisałaś tam, że to jest taka idea, która transformuje życie seksualne, prawda? Teraz te wszystkie idee slow są bardzo modne, tak? Slow life, slow food i tak dalej. Slow sex powoli wchodzi, wchodzi w te polskie pielesze, ale y, właśnie czy slow sex, o którym mam nadzieję zaraz nam powiesz, co to jest, czy on też jest taką, takim ratunkiem dla tych osób, które chcą z powrotem tę bliskość, te emocje wzniecić?
No tak, gdybym nie wierzyła, że to jest jakiś, jakiś konkretny ratunek, to pewno bym nie napisała tej książki. Ona powstała już parę lat temu, cztery lata temu, jak, jak te idee slow były takie świeżutkie.
Mhm.
I, i ona jest um, pewnego rodzaju, bo tak, w ogóle w, w slow jako takim chodzi o takie zapauzowanie obłędu technologiczno-cywilizacyjnego, rozejrzenie się dookoła na przytomku i powiedzenie, okej, dobra, tu są jakieś zasoby, które nie są takie ważne, jakieś wartości, które nie są o tym, żeby natychmiast odnieść sukces, żeby wypełnić kalendarz Google'a po brzegi i mieć tysiąc spotkań w tygodniu. Nie są o efektywności, nie są o tym pędzie, tylko są o innych wartościach.
Tak.
I to się przejawia we wszystkim, czy weźmiesz slow fashion, które mówi mniej i odpowiedzialnie, czy weźmiesz slow food, które mówi mniej lokalnie i nie sprowadzajmy koniecznie krewetek z Wietnamu, bo może można zjeść polskiego śledzia, jest fantastycznie.
To w slow seksie chodzi o bardzo podobne rzeczy, czyli zatrzymaj się, znajdź swoje tempo, nie tylko w seksie, ale w ogóle w takich przyjemnościach, dlatego że pośpiech bardzo źle działa.
Mhm.
No, żeby móc to wyjaśnić, to muszę was albo odesłać tam, albo tam, czyli albo do podcastu, albo, albo do książki, bo to jest jakiś większy temat, ale pośpiech w ogóle źle działa na ludzką psychikę.
Mhm.
My nie jesteśmy zestrojeni na to tempo życia.
Tak.
Yy, Neurobiologicznie po prostu nie jesteśmy. Ono, ono nas niszczy i, yy, i jeżeli nie zapauzujemy, to skazujemy się na takie różne, to jest bardzo też związane z, ze sposobem pracy naszego układu nerwowego, ale generalnie skazujemy się na uprawianie seksu na automacie, czyli tak jak zawsze na odcince, często z listą zadań do zrobienia w głowie, kończymy taki seks, rozglądamy się wokół siebie i mówimy, no i
Tak. Ale czasem też taka para z dłuższym stażem jest na przykład nieusatysfakcjonowana, że już nie ma orgazmów, prawda? Albo że nie są już tacy gibcy, żeby te różne wspaniałe pozycje.
no tak, no w ogóle dużo rzeczy się mogło zmienić. Tak, a, a, a oni ciągle <laughs> tak, tak jak tam piętnaście lat temu na przykład. Um, I yy, więc w tej idei slow sexu chodzi o to, żeby po pierwsze zwolnić, po drugie, żeby wpuścić trochę świadomości, czyli w zasadzie to, co my mówimy, że rzeczy nie dzieją się same, że, że trzeba być uważnym, że, że jakby to odnajdywanie się z partnerem, partnerką to jest taka robota na całe życie, odnajdywanie się ze sobą, bo przecież ludzie oprócz tego, że mają te interpersonalne historie w związkach, no to mają też ze sobą, na przykład byli wychowani dosyć restrykcyjnie i trochę się boją tego seksu.
Jasne.
I wcale nie są tacy hop do przodu, jakby, jakby może chcieli. I, i w, w, w slow sexie chodzi o to, żeby właśnie zwolnić, trochę oprzytomnieć, wyjść z tego automatu, wzbudzić w sobie uważność. No oczywiście w, w, od razu wtedy człowiek jest bardziej chętny do eksperymentów i um, budzi się taka ciekawość, no to tak jak jest, nie wiem, na wakacjach, że jak jesteśmy wypoczęci, y, oglądamy nowe, piękne rzeczy, które nas pobudzają, to czujemy się odżywieni, podekscytowani, tacy nasyceni.
Tak.
No to tak po prostu działa. W seksie też tak działa.
Mhm.
No i żeby przy pomocy różnych takich fajnych trików, rytuałów i, i tego typu historii umieć dbać o tą intymność, zarówno seksualną, jak i emocjonalną, w związku przez lata, czyli nie zostawiać tego odłogiem, żeby się nam pustynia zrobiła, tylko dbać na tyle, żeby mieć, ta metafora ogrodu jest zgrzana strasznie, ale to o to chodzi, żeby jakby ciągle, tak, ale żeby tam jednak ciągle coś rosło.
Mhm. Mhm. Ale jest idealna.
Ja wiem, że to działa z, z wielu powodów, wytestowane i jakby nie ma na to badań naukowych jeszcze, ale, ale na przykład są badania naukowe na różne techniki mindfulnessowe, które to badania dowodzą, że jednak oprócz tego, że mindfulness nam hamuje ten rozbiegany układ nerwowy, to, to sprzyja aktywizowaniu takich jakości właśnie jak uważność, czułość, I powoduje, że ludziom jest po prostu do siebie bliżej.
Mhm. Mhm.
Więc na pewno idea slow sexu nie jest panaceum, to nie jest tak, że połkniecie tą książkę i wszystko się samo rozwiąże, ale na pewno um, może być bardzo konkretnym wsparciem, bo w książce jest mnóstwo ćwiczeń też na to, o czym gadamy, ale że może być bardzo konkretnym wsparciem na to, jak to robić.
Oczywiście. Mhm. Mhm.
Tak po prostu, czyli że jakby to ta świadomość, co ta pani Niedźwiedzka mówi, to co, co ja mam zrobić? No to tam jest tam to, to i to, w skrócie <laughs> oczywiście. Myślenie nic nie zastąpi, ale, ale, ale jakieś wyraźne wskazówki też tam daje. I mam takie poczucie, że slow jako taki powoli wychodzi z przestrzeni takiego dziwnego trendu, a staje się jakąś alternatywą realną dla stylu życia, więc może się po prostu
Ale to jest, to jest bardzo fajne, bo no, przez lata było, było, y, to takie myślenie o seksie jako o czymś zadaniowym, to o czymś mówiłaś, prawda?
bardzo, tak, tak, tak.
Pozycje nowe, orgazmy, wszystko, wszystko tak hu,
Dużo, dużo, mocno, y, y, intensywnie, nie, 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 nie mam nic przeciwko intensywnie, ale że, że ekspl- ale nie eksploat- tak, nie eksploatacyjnie, tak, bo, bo, bo yy, no to, to też jest, yy, żyjemy w takiej kulturze, w której, yy, mówię o kulturze Zachodu oczywiście, w której seks jest, yy, no, oprócz tych pięknych kawałków właśnie takich związanych z tym, że ja sama ze sobą jestem dobrze i z drugim człowiekiem jestem dobrze i tam są jakieś namiętności i, i, i pasje, no to, to może być też wykorzystywany bardzo eksploatacyjnie i bardzo tak przedmiotowo.
Tak, intensywnie. A niektórzy robią to na siłę, prawda?
No i to, to jest w naszej kulturze i my tym przesiąkamy, więc jakoś trzeba się to też odciąć trochę od tej historii.
Jasne. Czyli, czyli taki slow sex, prawda? Czyli nastawienie na też emocje, bliskość, a nie na mechaniczność i nie na zadaniowość. On może być jakąś pomocą dla takich par z dłuższym stażem, które już czują, że się od siebie oddalają, a jednak chcą być ze sobą.
Tak, ale też dla tych młodych, które by chciały nie popełniać tych błędów, bo to, to, to w ogóle by było najlepsze, żebyśmy nie brnęli w te...
Oczywiście, dla wszystkich. Tak, od początku.
Tak, <laughs> żeby to jakoś dobrze od początku poprowadzić. Więc jak macie w tym roku, drodzy słuchacze, jak macie prospekt relacyjny, otwarty, to, bie, to bierzcie slow od razu na warsztat i, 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 i naprawdę za, za, you're welcome, za parę lat mi podziękujecie.
To od razu. Dobrze, to myślę, że już musimy zakończyć, bo widzę, że czas nam tyka.
A szkoda.
Także ta, a szkoda, bo mogłabym z tobą rozmawiać cały czas, ale zachęcam do przeczytania książki Slow Sex, bo jest wspaniała, i do twoich podcastów, w których mówisz też o seksie i o takich rzeczach, które takich pary mogą się nauczyć.
Serdecznie zapraszam do podcastów, tak, tak. I o kulturze, i właśnie o tej świadomości takiej, o, o, o pograniczu seksualności i takim nie do końca oczywistym, czasami transgresyjnym, czyli takim przekroczeniowym, a czasami takim Że wydaje się, że zupełnie chodzi o coś innego, a i tak lądujemy w tym, jak mieć udane życie seksualne, co nie oznacza seks, bo seks, drodzy Państwo, będziecie robić tak, jak lubicie. Ja się do tego nie mieszam.
Czyli tak na koniec, jakbyś miała się zwrócić właśnie do słuchaczy, jak, jak nie, jak, co mają zrobić z tym seksem, żeby nie było pustyni? W jednym zdaniu to co byś powiedziała?
To bym powiedziała myśleć, myśleć. Myślenie ma kolosalną przyszłość, ale myśleć świadomie, nie na zasadzie jak mocniej, więcej, dalej, tylko jak uważniej, przytomniej, mniej automatycznie.
I nie oglądać Królewny Śnieżki.
Tak.
Dobrze. Tym, tym wspaniałym akcentem zakończymy. Marta Niedźwiedzka była moim, moją gościnią.
Bardzo dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję.